A, Majden piłeczkę, no nie. Majnen, Majden, Majden.
Dawaj, Gienio.
Aleś mnie odbił.
Kurde.
Aj.
<laughs> Nie.
Dawaj boosta, dawaj boosta. Dobrze.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Nani?
Nani.
<laughs>
Dobrze, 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 przechodzimy.
No kurde, Kaspuś!
Nie trafiłbyś! Ja bym wbił ją.
Trafiłbym, bo już ją na prawą bo już na prawo schodziłem.
Nie skoczyłem.
Ja bym ją wbił. Ej, ej,
Co wy robili?
<laughs>
Luby.
Prawie wróciłem.
A, o. Dobrze! Lecimy! No nie!
ej! Iu.
Nine!
Jebany patent.
Nie, brońcie to!
Kuba ma awk. Kubuś, popchłem się, może obronić.
Dobra, jestem.
Okej, do środku, do środku, no nie.
Nie, zabrali mi.
Damn. Dobrze.
Nice, nice, nice.
Już myślałem, że nie trafię, nie? Patrz to, patrz to. Już tak stoję, już pod tą piłką, już mówię, nie trafię. Ale wyskoczyłem i ją dobiłem.
Szczerze.
<laughs> To trochę tak.
Dobrze. Co?
Da się tu przerwę wziąć, czy nie da?
Nie.
Chyba nie.
Aha. I...
Tak, on samobuja walnął, Grzesiu, nie bój się. Po prostu doliczyło ci gola za to, że ostatni jako walnąłeś piłkę.
Aha. Tak, wiem, wiem.
A ja nie lubię, to... Jak ja jestem na środku, to ty Kaspuś robisz.
Tak, tak, nie. Kurna. <laughs> Tak, nie.
No nie!
<laughs>
Pa, pa, pa.
A, udało się.